6 grudnia na Żorskim Rynku odbyła się impreza mikołajkowa, której coroczną tradycją jest rozświetlenie choinki.
U nas w Żorach to już tradycja, że właśnie 6 grudnia w dniu Świętego Mikołaja rozpalamy naszą żorską choinkę. I tutaj już jest zawsze jakiś program, coś się dzieje. Także atmosfera świąteczna się rozpoczęła i myślę, że będzie coraz gorętsza im bliżej świąt.
A my zapytaliśmy żorzan, jak podoba im się tegoroczna choinka.
Ładnie wygląda, bardzo mi się podoba.
Oczywiście, że mi się podoba choinka, wszystko mi się podoba. W Żorach jest zawsze najpiękniej. Najpiękniejszy jest Mikołaj, najpiękniejsze są święta, w Żorach jest wszystko najładniejsze.
Piękna, śliczna.
W tym wyjątkowym dniu na dzieci czekało wiele atrakcji, z pewnością tą najbardziej wyczekaną był Święty Mikołaj.
Jak zawsze żorski rynek odwiedza Mikołaj, bez tego nie wyobrażamy sobie świętowania tego dnia. A jak Mikołaj, to i cała ekipa, więc jest elf, który potrafi żonglować, potrafi robić pokazy ogniowe, bardzo spektakularne. Są oczywiście śnieżynki, one zapraszają dzieci na warsztaty. Dzisiaj mamy warsztaty wyjątkowe, bo warsztaty komponowania herbat świątecznych. Każde dziecko, które będzie chciało, będzie mogło sobie taką herbatkę zabrać ze sobą. Oprócz tego różne animacje, interaktywny spektakl, no i to co najważniejsze, spotkanie ze świętym Mikołajem, zdjęcia, prezenty, słodycze. Przecież po to tu właśnie wszyscy przychodzimy, po to chcemy się spotkać w tym właśnie dniu na Żorskim Rynku.
Ja właśnie życzę dzieciom, żeby to był taki zawsze dla nich radosny dzień, dzień, w którym zaczynamy myśleć o świętach. Ta choinka przypomina o tych świętach. Życzę, żeby zima była wymarzona dla dzieci. Dzisiaj rozmawiałem z synem, który mi powiedział, dlaczego ty nie lubisz zimy? Przecież jest taka piękna, na sankach można jeździć. Dzieci inaczej patrzą. Życzę dzieciom, żeby miały taką zimę, jaką sobie wymarzyły.
Mikołaj odwiedził również halę sportową Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Żorach podczas wyjątkowego mikołajkowego turnieju przedszkolaków.
Do nas na halę dotarł Mikołaj dzisiaj, 8 grudnia. Za nami trwa 28. turniej przedszkolaków, mikołajkowy turniej przedszkolaków, robiony przez MOSiR od 28 lat. To już taka bardzo bogata tradycja. Co roku na hali zjawia się prawie 200 dzieci i tak jest również dzisiaj. 12 przedszkoli, prawie 200 dzieci rywalizują w kilku konkurencjach sportowych. Oczywiście aspekt sportowy jest ważny, ale ważna jest zabawa. Dzieci spotykają się po to, żeby tutaj spędzić miło czas w sportowej atmosferze. Dostaną podarki, dostaną pamiątkowe medale w czasie turnieju.
Oprócz licznych konkurencji nie zabrakło również mikołajkowych występów dziecięcych i młodzieżowych zespołów tanecznych z Żor.
Podczas wydarzenia obecna była również żorska policja, która nie tylko dbała o bezpieczeństwo najmłodszych, ale i rozdawała dzieciom opaski odblaskowe.
Jak co roku, bo można powiedzieć, że MOSiR Żory bardzo dobrze współpracuje z policją. Również my się staramy odwzajemniać tą współpracę. I we wszystkie takie inicjatywy, w których ważna jest zarówno zdrowa rywalizacja, bezpieczeństwo przedszkolaków, zaangażowanie ich, tak jak tutaj widzimy, w piękną inicjatywę, zawsze tam pojawia się zarówno maskotka Śląskiej Policji Sznupek, jak i my, policjanci, żorscy policjanci.
W Żorach pełna magii świąteczna atmosfera ogarnęła rynek, gdzie od 15 grudnia trwa urokliwy bożonarodzeniowy jarmark. Wraz z nim odbyła się premiera nowego kalendarza żorskiego.
No jak co roku wydarzenia te, które miały miejsce, tak precyzyjnie mówiąc, od grudnia roku 22 do listopada roku 23. No bo potem to już jest proces wydawniczy, więc już trudno nam objąć te wszystkie wydarzenia. Zawsze bardzo długo dyskutujemy na ten temat, co dać na okładkę, co było najważniejszym wydarzeniem w danym roku. No więc w tym roku były wątpliwości, Tężnia czy Baranowice. No więc obie te budowle znalazły się na okładce. No a w środku oczywiście o wiele innych wydarzeń, które mają miejsce w Żorach. To jest do przeczytania i do położenia na półce po to, żeby jak po paru latach będziemy kombinowali, kiedy to były Baranowice, widzimy, który to był rok. Więc to jest taka nasza zbiorowa pamięć.
Oprócz pysznego jedzenia i picia, a także możliwości zrobienia zakupów w pięknie przystrojonych domkach handlowych, miasto Żory dla mieszkańców przygotowało wiele innych atrakcji.
Wiruje tyle gwiazd poprzez białe drogi, z mrozem za pan brat. Pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr.
A przed nami cała masa atrakcji. Ja w szczególności zapraszam 21 grudnia tutaj na Żorskim Rynku. Wigilia dla mieszkańców. To jest nasza żorska tradycja. Tutaj się spotykamy, rozmawiamy, jemy pyszności przygotowane przez Zakład Aktywności Zawodowej Wspólna Pasja. Tak samo będzie w tym roku. Oczywiście nie zabraknie barszczu, nie zabraknie krokietów. Będzie też coś na słodko, czyli śląska moczka. Warto z nami być, bo to spotkanie umilą nam kapele góralskie, więc na pewno będzie energicznie, będzie radośnie. I to jest po prostu taka okazja, którą trzeba wykorzystać. Spotkajmy się wszyscy razem, oderwijmy się na chwilę od tych wszystkich obowiązków.
A na wspólne kolędowanie wraz z żorskimi zespołami miasto zaprasza mieszkańców 22 grudnia.
A nasz jarmark trwa w tym roku wyjątkowo długo. Jarmark trwa do 31 grudnia. Codziennie handel w domkach trwa od godziny 12 do 20.
I 31 grudnia kończymy go imprezą sylwestrową. Organizujemy dyskotekę sylwestrową z DJ-em na Żorskim Rynku. Startujemy o 22, bawimy się do 2 w nocy. Będą życzenia, będzie okazja, żeby potańczyć, świetnie się bawić, więc warto z nami być. Zapraszamy serdecznie na Żorski Rynek.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Żorach zaprasza na 24. wigilijny turniej dzieci i młodzieży w tenisie stołowym, który odbędzie się 28 grudnia.
Ideą turnieju jest to, żeby dzieci, młodzież szkolna w okresie przerwy między świętami i Nowym Rokiem, kiedy nie chodzą do szkoły i pamiętają się w różnych miejscach, żeby odwiedziły salę sportową, żeby skorzystały z tenisa stołowego. Czemu tenis stołowy? Taka dyscyplina, która spaja i zawodowców, i amatorów, bo ci zawodowcy grają u nas w tenisa stołowego, a amatorzy grają w ping-ponga. Czyli każdy, kto chociaż czuje bluesa tenisa stołowego, ping-ponga, może przyjść i pograć. Tradycyjnie mamy 10 kategorii wiekowych, liczymy na frekwencję około 200-300 osób. Przyjeżdżają uczestnicy do nas z wielu miast, nawet centralnej Polski do turniej. Przyjeżdżają kluby stowarzyszenia, bo dla nich mamy kategorię zrzeszonych, ale przybywają również amatorzy, czyli każdy rodzic może zgłosić swoje dziecko do turnieju i też dla nich takie kategorie mamy.
Patronat nad wydarzeniem objął marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski. Zapisy trwają do 27 grudnia do godziny 10. Więcej informacji można uzyskać na stronie MOSiR-u.
Zachęcam, będzie się wiele działo. 28 turniej wigilijny dzieci i młodzieży, ale dodam, że jeżeli już w tym dniu gościmy set dzieci na hali sportowej, przypomnę, że na naszej hali możemy rozłożyć aż 24 stoły do tenisa stołowego i na tych wszystkich stołach równocześnie przez wiele godzin trwają rozgrywki. To po turnieju dzieci i młodzieży około godziny 18-19 zrobimy turniej dla dorosłych. Więc cały dzień maraton tenisowy. Zapraszam i dzieciaków, i dorosłych, żeby skorzystali z oferty.
A jeśli nie masz planów świąteczno-sylwestrowych, z pomocą przychodzi Żorskie Kino na Starówce.
W Sylwestra właśnie ruszamy z panem Kleksem i proponujemy wieczór sylwestrowy w kinie. Zaczynając właśnie, nie powiem, że bajką, jak jest Sylwester, ale filmem Akademia Pana Kleksa. Potem wracamy znowu z powrotem do przeszłości, bo również od 25 grudnia na ekrany kin wchodzi komedia Fuchs 2, więc wieczór sylwestrowy w tym roku po polsku. Kończymy troszkę takim filmem poważniejszym, Doppelganger Sobowtór, ale to też polska produkcja, z kolei na faktach, no i taka bardziej troszkę sensacyjna, żebyśmy się tak nie rozanielili w tych komediach. Więc zapraszamy od 19:30, 31.
A co należy zrobić, żeby noc sylwestrową spędzić w kinie?
Trzeba wykupić karnet. Karnet jest w cenie 150 zł. W tym są trzy filmy. Są z 2-3 poczęstunki, jest lampka szampana, Są przerwy między seansami. Wszyscy ludzie, którzy chodzą, bo z reguły mamy około 80-90 osób, już wiedzą, jakimi prawami to się tutaj. Ale generalnie jak ktoś przyjdzie z ulicy i będzie chciał zobaczyć jeden film, to też go nie wygonimy. <laughs>